Cześć, z tej strony Rita. Dzisiaj mam dla Was przepis na super wilgotne i łatwe w przygotowaniu ciasto czekoladowe, które jest świetną bazą do tortów i ciast warstwowych. Przepis ten można równie dobrze wykorzystać do zrobienia babeczek. Ciasto te można również jeść samo, bez niczego, bo jest naprawdę pyszne. Mięciutkie, wilgotne, nie za słodkie i nie za mało słodkie. Jest idealne i bez użycia miksera. Składniki. Ilość składników tu podana jest na tortownicę 18-20 cm. Potrzebujemy 30 g kakao, 2 całe jajka rozmiaru L, 250 ml wody, 1 łyżeczkę sody oczyszczonej, 15 g proszku do pieczenia, 125 g masła, 330 g cukru i 230 g mąki pszennej. A tutaj podaję Wam składniki na różnej wielkości tortownice. Taką tabelkę, jak i cały przepis znajdziecie też na moim blogu. Link do bloga podaję na dole w opisie filmiku. Kuchenkę włączamy na średnie grzanie. Do rondelka wsypujemy 330 g cukru, 30 g kakao, jedną łyżeczkę sody oczyszczonej, 250 ml wody, ja mam tutaj zimną wodę, 125 g masła i wszystko razem ciągle mieszamy. Mieszamy ciągle, żeby nam się masa nie przypaliła. Gdy zrobi się piana i zacznie się gotować, ściągamy z kuchenki i przelewamy do dużej misy. Pozostawiamy do wystudzenia. Następnie dodajemy 2 jajka w rozmiarze L. Energicznie mieszamy trzepaczką. 15 g proszku do pieczenia wsypujemy do 230 g mąki pszennej. I suche składniki wsypujemy do mokrych składników. Mieszamy, aż składniki się połączą. Masa będzie dość płynna, dlatego radzę Wam przelać ją do tortownicy o wymiarach 18-20 cm.
Ja musiałam użyć rantu, bo takiej tortownicy nie miałam. Ale gdybyście jednak zdecydowali się użyć rantu, to pamiętajcie, aby dobrze zabezpieczyć spód papierem do pieczenia, bo istnieje ryzyko, że ta dość płynna masa wypłynie dołem. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy w funkcji góra-dół w 180 stopniach Celsjusza przez około 45-50 minut. Aby sprawdzić, czy ciasto dobrze się upiekło, robimy test patyczkiem od szaszłyków. Gdy patyczek wyjdzie suchy, to znaczy, że ciasto jest dobrze upieczone. Oczywiście taki test robimy pod koniec pieczenia, gdy ciasto jeszcze jest w piekarniku. Po upieczeniu ciasto wyciągamy z piekarnika i pozostawiamy tak na 5-10 minut, żeby lekko ostygło i wyciągamy z foremki. Pozostawiamy do całkowitego wystudzenia. Ja moje ciasto przekrajałam na blaty na drugi dzień. Jak widzicie, mam tutaj zrobione dwa takie czekoladowe ciasta. Jak pewnie się domyślacie, tak, wykorzystam je do mojego następnego przepisu, który ukaże się niebawem. Dziękuję za oglądanie i na koniec przypominam o lajkach, subskrypcjach i komentarzach. Ja już się z Wami żegnam, pozdrawiam gorąco i życzę udanych wypieków. Cześć!